Witam ponownie w Zagrajmy w Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War. W dzisiejszym odcinku właściwie to troszeczkę się zmuszam, a to dlatego, że, że wieżyczki mi umierają, od co.
Talon Eagles ready.
Ale troszeczkę się zmuszam do nagrywania. Właściwie to nie do nagrywania, tylko przechodzenia tej misji, bo tej misji nie, po prostu nie lubię, nie mogę jej przejść.
Where do you need us most? Command me. Faith is eternal. By his word, I will purge the unclean.
E, tak, przed odcinkiem jednak nie chciało mi się przechodzić, muszę troszeczkę inne podejście zastosować.
I will crush those who stand before me.
Death to the foul warriors of chaos.
Dlaczego ja...
Taking hits!
Dlaczego ja Rhino wybudowałem? Nie, ja chcę Land Raidera.
Faith is eternal.
Ech.
I am the instrument of his will.
Muszę zastosować troszeczkę inne podejście i się bronić, bo inaczej będzie krucho.
Here to serve.
Dlatego trzeba odbudować posterunek nasłuchowy.
I will do as you ask. Here to serve.
Under fire!
I tak naprawdę przydałoby mi się o wiele więcej zabezpieczeń
Building Sector one initiated.
Command me.
przed pojazdami. Tak czy siak wy bądźcie jedynką, no to trudno. Przyczółek na górze, przyczółek z Gabrielem, tak czy siak padnie.
So
Jest to nieuniknione, jakkolwiek bym się nie starał, będzie to strasznie złe.
Yes, Lord. I exist to serve.
Yes.
Nie wyjdzie.
Your will? I am the instrument of his will.
Nawet jeśli tam dam posiłki, to i tak wkrótce
To me, my brothers. I will be there soon.
to pada.
Yes.
Dlatego wyślę Land Raidery sobie tutaj, razem z dreadnoughtami, a wy, wy się zajmiecie obroną tutaj.
At last, back to war.
Yes, most beneficent one.
Under fire!
Initializing build protocol.
It's better to die for the Emperor than live for yourself. I am ready to serve, again.
Myślę nad tym, czy by jednak dreadnoughtami nie spamować zamiast Land Raiderami i zwrócić do kosmicznych Marines wraz z...
To a rally point!
Wraz z... Z czym?
I am the instrument of his will.
Z rakietnicami.
The enemy is attacking!
Moving out.
Mm, jak wy... Jak wy chcecie?
By his word.
A, tędy.
Taking damage!
Niestety nie będzie trwało to długo, zanim plugawiciele przyjdą tutaj.
Here to serve.
Więc to chyba już się dzieje.
Yes, Lord.
Chociaż to są raptory, nie plugawiciele, ale...
We follow your lead.
Ale długo to trwać nie będzie. W tym, w tym samym czasie my zajmiemy się poszukiwaniem baz chaosu.
Moving out. I will purge the unclean.
Tak sobie myślę, że jeśli uda mi się zniszczyć bramy chaosu przed tym, jak zostanę kompletnie zniszczony, a tutaj będę w stanie się dobrze bronić,
I am the instrument of his will.
to wtedy...
I will crush those who stand before me.
to wtedy będzie ok i może wygram tą misję, będzie mi o wiele łatwiej. Szczególnie jeśli głupie jakieś kulty maszyn będę w stanie
Under fire.
Even in death I still serve.
zniszczyć. Mm, dobra, wy będziecie dwójką.
I command in the name of the Emperor.
Też sobie będę musiał ogarnąć numerację.
Taking damage.
Ale... Ale Terminatory. Czy Terminatorzy, czy nie?
Yes, Lord. Initializing build protocol. Yes, most beneficent one.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Eee, potrzebuję zniszczyć plugawiciela. Ponieważ plugawiciel mi wyrządzi najwięcej szkód. Ciebie fokusują, więc ciebie dam w niepełnosprawność. Jakim cudem ty obrywasz jeszcze? Nie wiem, może to dlatego... Nie wiem, może duch maszyny zwiększa szybkość ataku? Co to robi? Odporny na obrażenia i zmniejsza szybkość. I walcie, walcie to. Przy czym, mój przekaźniku orbitalny, ja chcę dwa dreadnoty. Tak, dreadnoty zdesantujemy. A wybijcie tą głupią... to głupie coś. No dobrze. Wygląda na to, że będę w stanie się to tutaj jakoś poprawnie wybronić.
Yes, most beneficent one. Build routine seven two one initiated.
Mam nadzieję, że
Yes, Lord. I will do as you ask.
nic mnie nie zaskoczy i że moje Land Raidery zniszczą to coś, zamiast się opieprzać i, żeby nie powiedzieć źle, leniuchować po prostu. Ale tak, jeśli uda mi się zniszczyć te bazy, to przejmowanie reliktów będzie o wiele prostsze. Przynajmniej z takiego założenia wychodzę. Nie przejmuję z punktów strategicznych, bo nie chcę, żeby...
Yes, most beneficent one.
Nie chce mi się ich bronić potem. Poza tym to tak czy siak się skończy.
With all due haste.
Wow.
Taking heavy fire.
Ech. Fuck. No dobra.
Into the maelstrom of battle!
The fuck?
Deep striking. I have behind enemy lines.
The fuck się dzieje?
Taking damage.
Czy ja jednak tego nie wybronię?
Where do you need us most?
Dobra, wy to niszczcie. Wy tu się bijcie.
By his glorious name.
I teraz jesteście mi potrzebni na górze. Tak samo ty mi jesteś potrzebny na górze.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Na plugawiciele, na plugawiciele.
I am ready to serve again.
No dobra, jakoś mi to idzie. Hmm.
Yes, we await your command. Where do you need us most?
Czy ja mam jeszcze jakichś terminatorów? Nie wydaje mi się.
At last, back to war.
Kolejny dreadnought, ty idź tutaj.
The Emperor's finest reporting.
Czy ja was mogę? Mogę was schować. Hmm.
Your will?
A, mam
Taking heavy fire.
The Emperor's finest reporting.
tutaj was tak, okej. Dobrze jest, nie trzeba psuć.
The Emperor's finest reporting.
A ty...
Your will? A moment of laxity spawns a lifetime of heresy. None shall survive. A moment of laxity spawns a lifetime of heresy.
Chociaż nie, wy tutaj bronicie. Mm. Nie mam już reliktów, fuck. No dobra.
I have awoken.
Spe Space Marines mam trzynaście. Eee, trzy oddziały Space Marinesów. O, a wy... wam się udało. Wow, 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 wow.
Area secure.
Dreadnoughty są, są gotowe.
Marine squad deployed. Heresy grows from idleness.
Wy będziecie moją drużyną szturmową.
Taking damage.
A tutaj nic nie ma. A.
Taking damage.
We bring his will. O, w mordę. Czyli widzicie, jakie ja mam problemy. Nie, to... Tu jeszcze jeden dreadnought.
Marine squad deployed.
Into the maelstrom of battle! We await your command.
W ogóle wy czemu nie? Nie atakujecie?
I am ready to serve again. It is better
Plugawiciele O P.
for yourself where you need us most.
Tak się zastanawiam, gdzie są... Gdzie są te cholerne bazy? Jeszcze. Tutaj nie. Może przy jednym relikcie jest jedna baza.
I have awoken. Your will. Faith is eternal.
Dobra, wycofajcie.
None shall stand in our path.
A, wycofajcie.
Once more, we go to battle.
To mi bardziej na dobre wyjdzie.
A moment of laxity spawns a lifetime of heresy.
Predator chaosu musi zginąć.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Taking hits.
At last, back to war.
A. Jeden Land Raider mi zaraz padnie. Na co sobie nie mogę raczej pozwolić. Ojeju, to jest... To jest masakra. Inaczej tego nazwać nie mogę.
Keep striking. Command me. Faith is eternal.
A,
I command in the name of the Emperor.
A tu jednak się rzucają.
I am ready to serve again.
Dobra, mniej więcej wiem, jak to zrobić, ale trochę z wykonaniem nie, nie styka.
I am the instrument of his will. Make way! Where you need us most.
Command me.
Wow, Land Raider się męczy. No i widzicie, widzicie, po prostu nie chce mi się tej misji na własną rękę robić, więc jak nagrywam, to troszeczkę mi to pomaga
Taking heavy fire!
I have awoken.
przejść tak czy siak. Tylko troszeczkę, ale jakoś ujdzie.
Awaiting orders.
I command in the name of the Emperor.
Zrobię sobie tutaj tak.
Faith is eternal.
Squad embarking.
Wy się wbijcie tu. Właściwie to ty nie. Mam pięć, a Predator trzy. Jednego Predatora sobie zrobię.
Your will? The Emperor's finest reporting.
Taking heavy fire!
Where do you need us most? We await your command.
Wy będziecie dwójką.
The enemy is
The Emperor's
Wy będziecie
attacking!
finest report.
trójką. A ty się ciągle męczysz z tymi raptorami. Olej ich. Olej, po prostu ich olej. Mm.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
A ty sam się zbombarduj. Ku mej uciesze.
Under fire! Taking hits!
Gdzie są te cholerne bazy chaosu? Na pewno gdzieś przy tym... Mm, przy punktach strategicznych.
Under fire!
O, patrzcie, co znalazłem. A ty przejedź tak.
The Emperor protects.
Jej, Predator deployed. Nie no, tutaj bazy nie ma. To baza musi być tu. Ten, je, ten jeden oddział raptorów ciągle mnie goni. O, hej. Jak dobrze pójdzie, to zdeepstrike'uję dreadnoughty w jakąś bazę. W sumie to zapisz grę. I... Zapisz grę i walnij w mikrofon tak mocno, że wszystko szlak trafi. L P trzydzieści pięć.
Nawet nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Halo? Bronić się wybronię jako tako.
Taking heavy fire.
Aha! Aha!
Deep striking.
I know what must be done.
Into the maelstrom of
What has to be done właściwie. Wow!
Fate is eternal.
An enemy is attacking.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Wow, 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 wow.
I am the instrument of his will. I am the instrument of his will. Fate is eternal.
E, cała masa dreadnoughtów.
I command in the name of the Emperor.
Command me.
A, takie buty. To jest jakaś taka główna baza, dobra.
Taking damage.
Hmm.
Yes, my lord.
I command in the name of the Emperor.
Wy też tu idźcie. Za mało energii, Boże, naprawdę.
I am ready to serve again.
Taking damage.
Idź zniszcz otchłań demonów.
I will crush those who stand before me.
Tfu, kult maszyn, bo to jest najważniejsze do zniszczenia.
I have awoken. I am the instrument of his will. Where do you need us, Wolves?
Hmm.
I command in the name of the Emperor.
No dobra.
Deploy behind enemy lines!
Tylko żeby mój asasult się udał,
I am ready to serve again. I am the instrument of his will.
muszę jeszcze troszkę się pomęczyć.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Albo ty się bij z czymkolwiek. Don't care. Ej, to jest sposób na wygraną.
I command in the name of the Emperor.
At last, back to war. At last, back to war. I have awoken.
Dobra, ale ten...
Squad morale restored. I am ready to serve again.
Ale ten plugawiciel.
Where do you need us, Wolves? It is better to die for the Emperor than live for yourself. Even in death I still serve.
I command in the name of the Emperor.
At last, back To war.
Ja zniszczę ten kult maszyn.
Into the maelstrom of battle! Command me.
Nie, nie zniszczę tego kult maszyn.
For the Emperor.
Okej, coś czuję, że będę musiał to rozegrać z deczka inaczej.
At last, back to war. Your will, faith is eternal.
A mając na myśli deczka inaczej, to będę musiał wczytać
I have awoken.
I command in the name of the Emperor.
grę i troszeczkę to inaczej rozegrać.
I am ready to serve again.
Chyba że teraz szybko zrobię tak.
Moving out. My faith is eternal.
Nie, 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 zanim mi tam wizja zejdzie. Nie, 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 nie.
Under fire.
Uda się? Udało się.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Nie, to nie ma sensu.
I am ready to serve again.
Ale przynajmniej już wiem, gdzie, co i jak.
Take me into battle.
W takim razie to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War, który pewnie trwał wieczność. W następnym odcinku zniszczymy tą bazę, tak mi się wydaje.
I have awoken.
Będę musiał obmyślić jakiś tam plan, ale...
Taking damage.
Ale wydaje mi się, że tak, to będzie, to będzie w porządku.
I command in the name of the Emperor.
Mm, bo to jest... To są dwie ostatnie bazy chaosu. Dobrze. No oczywiście cholerne plugawiciele wszędzie.
Taking heavy fire.
A właściwie to wjadę tam Predatorem i zobaczymy. Trollolololol. Trollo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 . Trollolololo. Trollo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 . Trollolololo. Trollolololo.
Deploy behind enemy lines!
Trollololo.
I have awoken.
Trollololo.
Into the maelstrom of battle!
Trollololo. Trollololo. Trollololo.
I command in the name of the Emperor.
W sumie to nawet wczytywać gry chyba nie będę musiał.
Taking heavy fire.
At last.
Ja zabić jak najwięcej, zniszczyć! Więc do następnego razu, kosmiczni Marines.